Zastanawiałeś się kiedyś, jak wykonać efekty, które między innymi stosuje Friz w swoich najnowszych filmach i teledyskach? W dzisiejszym odcinku zdradzę Ci ten sekret. Miłego oglądania. Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. I w dniu dzisiejszym, tak jak widzicie właśnie po tytule, pokażę wam efekty właśnie z teledysku Friza. No i ogólnie w sumie mogliście to zauważyć na jego najnowszych filmach, ten taki nowy sezon amerykański. W dniu dzisiejszym właśnie pokażę wam takie efekty, które pojawiły się po prostu na najnowszym teledysku Friza, które prezentują się tak. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale, byłoby mi bardzo, bardzo milutko, jakby zostawił łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, byłoby mi wtedy bardzo, bardzo milutko. Oczywiście osoby, które tutaj są już dłużej, to też mogą zostawić łapkę w górę. Jeżeli oczywiście chcielibyście więcej takich odcinków, albo żeby taka seria była na moim kanale, to dajcie oczywiście znać w komentarzach, a ja na pewno wezmę to pod uwagę, no bo nie oszukujmy się, to wy tworzycie ten cały kanał, a ja tylko się z wami tutaj dzielę moimi umiejętnościami. Słońce świeci gorąco na dworze, a wy pewnie się denerwujecie, że Nalepa przedłuża. Słuchajcie, jeszcze chciałbym bardzo serdecznie podziękować nowym wspierającym mojego kanału, a są nimi Detre oraz Szymon Mordka. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, chłopacy, że kliknęliście ten niebieski przycisk wesprzyj i po prostu wesprzyliście mój kanał. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś oczywiście również chciałby wesprzeć mój kanał, no to oczywiście można, ale pamiętajcie, to jest dobrowolne. Oczywiście dziękuję wam również za fanarciki, które do mnie podsyłacie. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli również i wy chcielibyście właśnie takiego fanarta wysłać, wystarczy wysłać go na maila fanart kropka nalepa małpa gmail kropka com. I ja wiem, że wy nienawidzicie moich długich wstępów. Ja też staram się, kurde, robić je krótkie, także już nie przedłużam. No i zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie do oglądania. Okej, znajdujemy się już właśnie przy komputerze i pierwszym efektem, jaki sobie stworzymy w dniu dzisiejszym, będzie taki efekt chyba najpopularniejszy właśnie u Friza, czyli po prostu taki, tak jakby przejście spikselowane, które wygląda właśnie tak. I żeby coś takiego wykonać, no to oczywiście musimy odpalić naszego Premierka Pro, ale ten cały efekt znajduje się na After Effectsie, czyli możemy to zrobić w After Effectsie od razu, ok. Nie jest źle, ale jeżeli montujemy jakiś filmik w Premierku, no bo w Premierze jest o wiele, o wiele łatwiej, a efekty po prostu dodaje się w After Effectsie przez taką jedną opcję, którą zaraz wam pokażę. No umówmy się, że jesteśmy montażystą w Premierze, dobra? I wejdźmy na jakieś nagranie. Teraz będzie tutaj ro-, oho, teraz mi się tutaj na trzech monitorach odpala, czekajcie, już, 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 już. Jesteśmy i teraz ja wybiorę jakiś dany moment z tego tutaj nagrania i zaraz do was wrócę, bo RODO jest i nie mogę wam pokazywać za dużo. Okej, słuchajcie, mamy tutaj taki momencik właśnie yy, zmiany scen, scenerii, po prostu zmiana jednego jakby ujęcia na drugie ujęcie i chcemy po prostu zrobić tak, jak ma to Friz. Zaznaczamy obydwa, tylko sobie to usunę. Zaznaczamy sobie obydwa właśnie nagrania, klikamy prawym przyciskiem myszki Replace with After Effects Composition. Teraz powinien nam się otworzyć After Effects, czekamy, aż się właśnie nam załaduje. E, To nie trwa długo. O, proszę bardzo, już tutaj jesteśmy w After Effectsie, teraz wszystko się tutaj powoli powinno włączać. Włączać. <laughs> No i tak, oczywiście na początku sobie to nazwijmy, na przykład poradnik Friz Pixeloza, ok, enter. Mamy naszego After Effectsa i teraz chcemy, aby stąd zmieniła się scena na tą. Albo wiecie co, ja obrócę to nagranie, żeby był lepszy efekt widoczny. Dobra, teraz powinno być git. Tak, myślę, że będzie git. E, co teraz zrobimy? Teraz musimy zainstalować taką wtyczkę. Linka oczywiście do niej znajdziecie w opisie. Jest to właśnie wtyczka Datamosh, która właśnie się tak prezentuje. Jesteśmy właśnie na jej stronie. Tutaj klikamy sobie try, czyli po prostu to jest wersja demo jakby, e, czyli próbujemy sobie. Try po prostu po angielsku oznacza try, czyli próbować, żeby zaraz nie było wątów. Tłumacz, Google, tyry, y. Właśnie, próbować, czyli jest to po prostu wersja próbna. E, klikamy sobie tutaj try, no i teraz powinna nam się tutaj właśnie zainstalować nasza paczuszka. Jeżeli to się nam zainstaluje, wchodzimy sobie tutaj do zakładki pobrane. Proszę bardzo. I to niepotrzebne nam. Wywal. No nie, aha, bo to się instaluje. Dobra, poczekajcie, muszę, musimy poczekać. E, instaluje się pięknie, pincuś, glancuś, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, mamy zainstalowane, ja już tego nie potrzebuję, bo mam tutaj, ponieważ już tutaj po prostu mam ten plik. E, kolejne, co musimy zainstalować, no to oczywiście tutaj Z X P Installer, czyli wpisujemy sobie Z X P. O, proszę bardzo, installer kropka com, również znajdziecie linka w opisie i również klikamy sobie tutaj Download for Windows i znowu nam się pobiera kolejne, kolejny program. Potrzebujemy te dwa programy. Teraz tak, jeżeli mamy obydwa programy, wchodzimy najpierw tutaj, wchodzimy sobie, klikamy tak, a nie było widać, no i sobie oczywiście instalujemy ten cały program, klikamy install i tak dalej, i tak dalej. Ja już to mam zainstalowane. Wtedy na pulpicie, wtedy słuchajcie, na pulpicie powinniście mieć coś takiego, taką ikonkę, klikamy sobie dwa razy i tak wygląda ten program. Nic tutaj nadzwyczajnego i trudnego, klikamy sobie raz. Następnie przechodzimy do zakładki pobrane. Wchodzimy tutaj do tego Datamosh. O nie. Źle to zrobiłem. Właśnie. Klikamy sobie Datamosh najpierw. Tutaj mm, przechodzimy do zakładki Datamosh, znaczy do folderu i ten Datamosh Z, Z X P, pyk, przerzucamy sobie na przykład tutaj do pobranych, pyk, puszczamy, teraz nam się to wrzuca. No i w jakich tutaj miejscach to się wrzuca, że znowu będę musiał cenzurować. No i dobra, teraz albo musimy przerzucić tutaj do naszego programu, albo klikamy tutaj i wybieramy zakładki pobrane właśnie ten pliczek. Wtedy po prostu to działa tak, że klikamy, przenosimy, tutaj nam się instaluje, installing your extension, extension. Czekamy sobie chwileczkę, aż to wszystko nam się tutaj zainstaluje. To jest po prostu do, jakby automatyczne instalowanie, nie musimy nic klikać i się denerwować. Okej. Yy, zainstalowało się, tutaj pisze, że po prostu mój, yy, po prostu pisze tutaj, że się zainstalowało i prosi nas, żeby zrestarto-, zrestartować naszą aplikację od Adobe. Ja nie będę restartować, bo już to sobie wcześniej zainstalowałem, ale wy musicie to zrobić, żeby po prostu to poprawnie działało i wtedy w zakładce Windows, e, w Extension mamy coś takiego jak Datamosh. Klikamy sobie No i zniknęło, no. E, Datamosh, pyk, klikamy, teraz powinno nam się takie okienko pojawić. No i teraz tak, klikamy tutaj, klikamy tutaj, to wyłączamy. Tutaj ustawiamy sobie Sour Diesel, proszę bardzo. Możemy sobie to troszeczkę zmniejszyć. No jak tutaj już mamy e, właśnie obydwa jakby ujęcia, klikamy sobie po prostu ten Datamosh, czekamy, tutaj nam się jakby renderuje wszystko. E, teraz tutaj mamy preparing, baking i installing, a importing complete. No i zobaczcie, proszę bardzo, klikamy spacja i nasz efekcik prezentuje się tak. Czyli po prostu efekt friza wykonany w zaledwie kilka sekund. Jeżeli będziemy mieć to zainstalowane, no to nie będzie to nam sprawiać żadnej trudności. Następnie później będziemy chcieli na przykład ten jeszcze kadrik, ten, znaczy ta, to ujęcie też w ten sam sposób zrobić. To po prostu oczywiście jeszcze raz zaznaczymy wszystkie obydwa ujęcia, albo trzy, cztery, pięć, obojętnie od Was to zależy. Replace with After Effects Composition, czekamy, aż właśnie teraz nas przeniesie do After Effectsa, załadują się te wszystkie jakby ujęcia, proszę bardzo, klikamy sobie Datamosh, wszystko nam znowu ponownie się jakby ustawia, robi wszystko za nas, my po prostu sobie siedzimy. Takie efekty właśnie powinny ee, się znajdować w programach, że po prostu nic nie musimy <laughs> robić, tylko patrzeć. No i proszę bardzo, kolejna już tutaj, e, kolejne nasze przejście się zrobiło. I to jest naprawdę bardzo, bardzo proste, szybkie i, i łatwe, każdy sobie z tym poradzi i tyle. Także jeżeli ktoś nagrywa teledyski albo montuje, to życzę Ci powodzonka z tym efektem, na pewno się przyda. Ok, kolejnym efektem, jaki sobie w dniu dzisiejszym zrobimy i Wam pokażę, jest taki efekt. I żeby coś takiego właśnie wykonać, potrzebujemy dwa nagrania. Ja mam tutaj jedno takie nagranie i drugie mam nagranie mojego brata, jak sobie patrzę przez lornetkę. Ja sobie oczywiście te dwa audio wywalę, bo mi jest niepotrzebne za bardzo. Dobra, ustalmy, że od tego momentu będzie mój brat, proszę bardzo. I wszystko będzie się działo właśnie na tym, e, na tym tle. Także tak, przenosimy sobie tą górną warstwę, którą chcemy uciąć w, w kwadrat, e, jak miał to Friz właśnie na swoim ujęciu. Pyk, mamy coś takiego. No i wytnijmy sobie właśnie to lusterko. Mamy tutaj zakładkę Opacity w Effect Controls. E, klikam sobie Opacity tutaj właśnie w ten kwadrat, prostokąt. No i po prostu po kliknięciu tego kwadratu bądź też prostokątu musimy sobie tutaj jakby zrobić jakąś figurkę, jakiś kwadrat, prostokąt, jak yy, wy uważacie, po prostu możecie też pod oko robić albo z shiftem. E, dobra, zrobimy mniej więcej coś takiego. Teraz jak sobie znowu klikniemy tutaj na tą warstwę wyżej, możemy sobie skalę powiększyć, proszę bardzo. No i sobie ustawić właśnie tą pozycję, albo też kliknąć dwa razy i sami to dopasować właśnie na przykład tutaj. Kiedy już to zrobimy, efekt prezentuje się tak, e, czyli po prostu tutaj jedna rzecz się dzieje, tutaj druga rzecz się dzieje i to tyle. Ale tam Friz również miał takie jakby przejście glitch. Żeby coś takiego wykonać, no to oczywiście w połowie naszego nagrania sobie przecinamy to.
Tutaj sobie możemy przenieść nasz, e, nasze ujęcie po prostu na prawo. Tutaj wpisać sobie najpierw horizontal. Jest to po prostu odwrócenie naszej jakby perspektywy, e, jakby pionowo względem osi poziomej. O, ale was teraz tutaj zachwyciłem mat- moją matematyką, e, albo moimi pojęciami matematycznymi. E, tutaj jeszcze sobie możemy w, w maskę klikniemy sobie, o właśnie, ustawić tak bardziej, co ma nas interesować i sobie jeszcze raz dopasować. Mhm. Dobra, no i teraz to się wszystko prezentuje tak. Dobra, teraz chcemy jeszcze uzyskać ten efekt glitch. Po prostu wpisujemy sobie tutaj impact e, glitch. No i tak, przerzucamy sobie właśnie ten efekt impact, impact glitch tutaj na środeczek, puszczamy, mamy coś takiego. Jeżeli nas to jakby nie zadowala, możemy kliknąć raz bądź też dwa razy. Wydaje mi się, że raz wystarczy. I tu mamy różne ustawienia właśnie tego przejścia. Możemy tutaj zwiększyć jakby e, prędkość tego wszystkiego. Jest tutaj naprawdę sporo i wszystko możecie tutaj dopasować, tak szczerze. Okej, dałem sobie taką minutkę trzydzieści sekund, żeby pokombinować i zobaczcie, ja sam uzyskałem jeszcze lepszy chyba efekt. E, I ogólnie fajniejszy taki, fajniejszy taki glitch. Ja sobie go postaram się zapisać, tylko nie wiem czy... Tylko nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Okej, jedynie co mogę zrobić, to zdjęcie y, telefonem i po prostu sobie zapamiętać te wszystkie tutaj jakby ustawienia. Ja również wam je polecam. Fajnie, fajnie to się prezentuje. E, <laughs> myślę, że bez problemu będę to stosować. Troszeczkę tutaj pousuwałem, pododawałem niektóre rzeczy i nawet spoko to wyszło, ale oczywiście jak sobie pokombinujemy, pousuwamy sobie to wszystko, to e, o, no to naprawdę możemy tutaj grubo, grubo się pobawić w jednym takim efekcie. A oczywiście, jeżeli nie posiadacie tutaj mm, tego efektu Impact Glitch, wystarczy wejść, no nie, znowu to odpaliłem. Wystarczy wejść właśnie do naszej przeglądarki, wpisać sobie film impact kropka com, no i po prostu pobrać yy, z tej stronki właśnie ten efekcik, a dokładnie całą paczkę w zakładce Transition, jak dobrze pamiętam, e, to znajdziecie. Oczywiście jeszcze taką jakby zamianką jest e, efekt Impact Chaos, który się również podobnie prezentuje. Mm, czekajcie, usunę sobie, zobaczyć, czy na pewno te ustawienia się nie... No, tak się prezentuje. Impact Chaos też jest spoczko, e, więc albo Impact Glitch i troszeczkę tam pozmieniać wszystkie preferencje, albo też Impact Chaos i również wszystko pięknie, pincuś glancuś będzie działać. A ty tutaj, Adobe Creative Cloud, co ty mi się tutaj włączasz? Dobra, przechodzimy do ostatniego efektu. Ok, ostatnim efektem, jaki sobie wykonamy, jest taki efekt. No i tak, żeby właśnie taki efekt wykonać, trzymamy na klawiaturze albo klikamy i trzymamy przycisk Alt. Następnie lewym przyciskiem myszki klikamy i też trzymamy, wjeżdżamy do góry i nasze obydwa nagrania się kopiują, albo jedno, no po prostu duplikują się te nagrania i mamy tutaj obydwa te same nagrania. Następnie w efekt wpisujemy sobie Basic e, trzy D. Przerzucamy sobie na to nagranie tutaj, zjeżdżamy w dół, w Effects Control wpisujemy sobie sto osiemdziesiąt, klikamy Enter. Następnie jak już sobie wpiszemy to sto osiemdziesiąt, wjeżdżamy do góry i position dajemy sobie tak bardziej w prawo.
A na tym drugim nagraniu wyłączmy sobie oczko w lewo. Dobra, jeżeli już to zrobimy, włączamy ponownie oczko, wpisujemy sobie tutaj kyry opy, crop, przerzucamy na to, na, na to po prostu wyższe nagranie. No i tutaj sobie usuwamy e, po prostu w danym momencie, w danym miejscu, e, po prostu żeby to się zgrywało, nie, że na przykład patrzcie, jest coś takiego, no i to, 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 to nie, nie siada, tak samo tutaj na przykład. Musimy idealnie sobie to wszystko dopasować, tutaj możemy sobie w sumie full wpisać, yy, zaznaczyć, żeby po prostu wszystko ładnie nam się zgrywało. Możemy oczywiście jeszcze sobie pozycją się pobawić, żeby wszystko ładnie dopasować. O, proszę bardzo, wszystko pięknie działa i efekcik, który chcieliśmy uzyskać, mamy uzyskany. Ok, więc dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. A ja tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, miłej środy wam życzę. To tyle, hejka, cześć.